No, zdążyliśmy na ostatni seans w Koszalinie Nagiej Broni. Wyszło przyjemnie, myślę, nie ma co się bać filmu. Choć wiadomo, że zawsze są obawy, czy to nie był reboot na siłę, ale to wyszło całkiem zabawnie. Plusem na pewno jest to, że trailer nie zdradza wszystkich elementów fabuły, nie zdradza wszystkich najlepszych scen. Tak więc wbrew pozorom tam się jednak coś dzieje. Oczywiście, jeżeli komuś z Was nie podobały się poprzednie części Nagiej Broni, to teraz się raczej też nie da przekonać. Ale jeżeli lubicie taki humor, to warto. No i cóż, Pamela Anderson starzeje się jak wino. A sam dobór mistrza Qui-Gon Jinna na głównego aktora też wydaje mi się całkiem rozsądny. Nie było się łatwo zmierzyć z legendą, tutaj to wyszło. Może bez jakichś wielkich fajerwerków, ale całkiem przyjemnie. Pozdrawiam. A, nawiązań do oryginału jest sporo, ale w taki sposób, że nieobejrzenie poprzednich części nie przeszkadza jak najbardziej. Raczej po prostu pomaga wyłapać żarty. Zwłaszcza, że kino to wciąż jedna z najstarszych rozrywek. Ile nam tam wyszło? 25 zł?